Dobra, trzecia ściana stoi. Tak wygląda. Przekątne jest pościągane w narożnikach. Także teraz kolejną ścianę budujemy. Także ściana numer cztery stoi. Nie trzy, tylko to cztery, bo ta mniejsza jest taka niewydajna, niewyraźna. Dobra, lecimy dalej z budową. Dzięki, elo. Jakby co, to do później. Tak wygląda reszta ścian. O, super. Tak. <clears throat> Tu już na następną już beleczki pobudowane. Dobra, elo.